Ostatnio zapisałem się na siłownię. Poniedziałek, robiłem klatę i barki. Nagle zachciało mi się kupę. To pewnie po tym ryżu, bo wprowadziłem w swoje życie dietę. Chciałem dokończyć ostatnią serię i szybko iść do domu na kibel. Ale nie wytrzymałem. Gówno było niefajne. Wypróżniłem z siebie chyba dwa kilo. Starałem się srać cicho, żeby ludzie w szatni nie słyszeli. Ogólnie nie lubię srać w takich miejscach. Najlepiej się czuję na swoim tronie w domu. Ale to był nagły przypadek. Skończyłem, ale pojawił się grubszy problem. Spłuczka nie działa czy jaki chuj. Nie dało się spłukać. Śmierdzi jak po wielkim wybuchu szamba. Muszę coś z tym zrobić, bo wszyscy widzieli, jak idę do kibla. Szukałem kogoś na recepcji, ale nikogo nie było. Na szczęście znalazłem w drugiej łazience sprzątaczkę. Opowiadam jej, co się odjebało w sraczu, ale ona chyba mnie nie rozumiała. Typiarka nie była stąd i patrzyła na mnie jak na debila. Złapałem ją za rękę i poszliśmy do kabiny, w której się wysrałem. Typiara patrzy na obrzydliwe gówno i dalej nie rozumie. Znów zaczynam tłumaczyć gównianą tragedię, że kupa nie spływa, bo kibel nie działa. Typiarka dalej nie wie, o co mi chodzi z tym gównem. No to zaczynam jej pokazywać, że się nie spłukuje. Ale... Ale się kurde spłukało. Wyszedłem na największego debila na świecie i myślałem, że się spalę ze wstydu. Dlatego wybiegłem jak dziecko i nigdy nie wróciłem na tą siłownię. Dziękuję za wsparcie.